Hej, hej! Przed Wami recenzja książki Zły Samarytanin i pan Jarosław Dobrowolski. Zobaczcie, mam piękny autograf, aczkolwiek książkę dostałam z serwisu nakanapie.pl z klubu Recenzenta. Premiera była 20 październik 2024. Słuchajcie, autor ma naprawdę trochę taki starodawny styl pisarski, który dosłownie idealnie wpasował się do czasu dawnej świetności. Treść raz więcej wciąga, raz mniej, ale była tutaj jedna rzecz, która rzuciła mi się w oczy. Były to porównania nagłych sytuacji, które miały w sobie taką wielką prostotę, sztywność i zadziwiającą prawdziwość. Wiecie, rzadko kiedy są spotykane w książkach. To, gdzie postać idzie, opisane jest w sposób zwyczajny i bez emocji. No, jest tutaj obecna taka rezygnacja, jakby smutek życiowy, który coraz to uderza w niego, no, lecz on pragnie to tak jakby, nie wiem, zamaskować. Ja bym powiedziała, że jest bacznym obserwatorem, który raz ocenia otoczenie, a innym razem wiedząc, że nic nie wskóra, zwyczajnie rezygnuje. Jednak w niektórych przypadkach będzie śledził każdy ruch, próbując doczłapać się do prawdy. Jako były policjant, no raczej nie jest w stanie siedzieć bezczynnie w miejscu, a to, kogo spotyka, budzi nasz niesmak. Wiecie, autor poutykał tutaj postacie, które są pokiereszowane przez życie, dosłownie. Jedni wewnętrznie, inni zewnętrznie, czego no po prostu czasami nie da się ukryć, bo wiemy to oczywiście z opisów. Powiem Wam, że to, co jest tutaj napisane, czasami rani nasze oczy, myśli, jakby specjalnie dobrał ich do spraw, które ciężko jest rozwiązać. Praktycznie od początku do końca obecna jest tutaj czerń i czerwień. To książka brutalna na wszystkie strony, ale hipnotyzuje jak mało która. Dotyka spraw prywatnych i takich, na którym punkcie jesteśmy wyczuleni. Jeśli miałabym wymieniać wszystkie minusy tej książki, to odparłabym, że chodzi tu tylko o mały druk. Mały i ciasny, czasami jak umysły bohaterów. Wiecie, ja kiedyś czytałam książkę o podobnym klimacie i treści, ale no, tytuł wyleciał mi z głowy i w nim też był podkreślony wiek, przemijający czas. No bo wiecie, zawsze liczy się to, co człowiek ma w głowie, a nie jak wygląda, ile ma lat. To nasze myśli i przekonania kształtują właśnie nasz charakter. Mamy tutaj thriller z elementami horroru, jednak największy wydźwięk był z psychologicznego punktu widzenia. Wiecie, niby nie ma nic szczególnego w opisie, że starszy policjant ściga zło. Dopiero kiedy wejdzie na karty tej książki, stwierdzicie, że byliście w błędzie. Zło wychodzi z niej od pierwszej kartki. Uważam, że to wyjątkowa książka, która nieważne kiedy będzie na rynku, czy teraz, czy za 10 lat, czy za 20, każdy określi ją jako stara i mocna. Naprawdę, reszta scen pozostanie Wam przed oczami nawet nocą. Zwłaszcza po przyjrzeniu się ciemnych zdjęć obecnych w tej książce.
Także powiem Wam, jeżeli lubicie mocne, takie trochę hardkorowe powieści, gdzie naprawdę no, mamy prostotę i bezduszność i taką krwawą bestię, że tak powiem, która czai się w ciele każdego człowieka pod zupełnie innymi postaciami, to z pewnością ta książka jest dla Was. Mega Wam polecam. Piękne mam paznokcie, prawda? <laughs> W końcu sobie zrobiłam po kilku miesiącach. Sama! <laughs> Wiem, jestem dumna z małych rzeczy, ale warto dziękować za małe rzeczy. A wiadomo, te większe przyjdą później. Także dziękuję, że mogłam ją przeczytać i wierzę, że kolejne bestsellery, jakie autor napisze, również do mnie przyjdą w taki czy inny sposób. <laughs> Także żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.